I know your secret, your dirty little secret.
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy 10 potwierdzonych teorii horrorów.
Hey, before you get in the car, you have to promise not to kill me.
Przyjrzymy się fanowskim teoriom i spekulacjom dotyczących horrorów, które się sprawdziły lub zostały potwierdzone przez twórców. Uważajcie na spoilery. Znacie jakieś inne teorie grozy? Dajcie znać w komentarzach. Numer 10. Inna śmierć. Smętarz dla zwierzaków. Kiedy tworzymy remake znanego horroru, dobrze jest pozostać w ogólnych ramach oryginału, ale warto podrasować kilka szczegółów. Fani przewidzieli sposób, w jaki nowy smętarz dla zwierzaków może oswoić klasyczną historię.
Don't let him go on the road, Louis!
Get him, Louis! Get the baby! Get the baby!
W powieści Stephena Kinga i adaptacji z 89 Gage Creed zostaje zabity przez ciężarówkę. Jego ojciec Louis ożywia go na mistycznym terenie obok tytułowego cmentarza. Problem w tym, że chłopak nie wraca taki sam. W obu wersjach Gage ma starszą siostrę Ellie, a fani uznali, że byłoby ciekawie, gdyby to ona się przemieniła. Drugi zwiastun remake'u to potwierdził.
Elephant. The Great and Terrible.
Numer 9. Kirby przetrwała. Krzyk 4.
Oh, whoa, whoa, whoa! 25, stay alive!
Sorry, Sheriff!
Kirby.
Seria Krzyk ma tyle uwielbianych przez fanów bohaterów, że ujawnianie przynajmniej jednego, który przeżył, stało się normą. Jednak jedną z postaci, której los pozostawał niepewny przez lata, była Kirby Reed z Krzyku 4.
Shh, oh, I know, I know. It's okay, take your time. Doesn't happen as fast as it does in the movies, I know.
Po tym jak Charlie ją dźgnął i zostawił na śmierć, wydawało się, że umrze, nim przybędą służby. Później Dewey mówi Jill o przetrwaniu Sidney, ale fani snuli teorię, że tajemnica rodzinna nie pozwoliła mu wspomnieć o Kirby.
What? But I saw Trevor kill her.
Look, we don't know yet, but she's hanging on.
Wydawało się, że nigdy się tego nie dowiemy, kiedy plany na sequel zeszły na bok. Jednak w końcu Krzyk z 2022 roku potwierdził jej przetrwanie easter eggiem. Hayden Panettiere zagra w sequelu w 2023. Oby znów przetrwała.
Oh my God, did you hear that? I'm gonna be next.
Numer 8. Michael Myers jest przeklęty. Seria Halloween.
Lata 80. były zalane mordercami ze slasherów. Większość z nich była cicha i sztywna. Fani zawsze wymyślą jakieś historie, ale ten sequel z 1995 roku może być dowodem na to, że niektóre rzeczy lepiej pozostawić wyobraźni.
For years I've been convinced there must be some reason, some method behind Michael's madness. And the common link I found is Thorn.
W przekleństwie Michaela Myersa, a przynajmniej w wersji producenckiej, okazało się, że złoczyńca wstąpił do kultu ciernia. W nim zyskał nadprzyrodzone zdolności, a swoją rodzinę chce zabić, by kult mógł się rozwijać.
Michael, your final sacrifice.
Michael, you can make him stop it.
Kiepska historia, niezależnie od tego, jak się do niej podejdzie. Na szczęście to tylko jeden z wielu sequeli Halloween. Nadal możecie się cieszyć innymi częściami serii.
Wasn't it her brother who, like, cold-blooded murdered all those teenagers?
No, that's just a bit that some people made up to make him feel better, I think.
Numer 7. Uciekaj to sequel Być jak John Malkovich. Uciekaj.
I know, I know, I know, I know, I know. Okay, look, I'm trying to work towards this. Look, what I'm about to tell you gonna sound crazy. You ready?
All right. Try me.
To wydaje się zbyt absurdalne, by było prawdziwe, ale skoro twórca to potwierdza, to nie można się kłócić.
Can I be anybody that I want to be?
Well, you... Actually...
You can be John Malkovich.
It's perfect. It's my second choice, but it's wonderful.
Teoria wzięła się z występu Catherine Keener w obu filmach. Podobno Keener gra tę samą postać. Po doświadczeniu w zarządzaniu biznesem, w którym ludzie kontrolują umysł Johna Malkovicha, przyjmuje nową tożsamość. Wstępuje do rodziny Armitage, która ma doświadczenie w neurochirurgii. Razem są w stanie udoskonalić proces i zacząć importować umysły białych staruszków do ciał młodych czarnych na szeroką skalę.
Now, sink into the floor.
Wait, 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 wait.
Sink.
Niedorzeczne? Może, ale twórca Uciekaj, Jordan Peele, powiedział, że jeśli chodzi o niego, to jest to prawda.
And don't ever, ever say that I don't do nothing for you.
Numer 6. Richie jest gejem. Ta teoria sięga aż do oryginalnej powieści Stephena Kinga.
Hey Eddie, these are birth control pills? Yeah, and I'm saving it for your sister. This is private stuff.
Czytelnicy wywnioskowali, że docinki Richiego Tozera do Ediego Kaspbrak'a były bardziej niż przyjacielskie, mimo że King nie napisał tego w ten sposób celowo. Teoria odżyła w 2017 roku przy pierwszej adaptacji kinowej.
Are you serious? What are you...
Doesn't smell like caca to me, senor.
Okay, I can smell that from here.
It's
Or just your breath wafting back into your face.
A przy wydaniu rozdziału drugiego orientacja Richiego została nie tylko potwierdzona. Przed śmiercią Ediego ugruntowała też pojęcie, że Richie czuł do niego coś więcej.
Who stabbed Bowers with a knife he pulled out of his own face?
Also me.
Who married a woman 10 times his own body mass?
Me.
Yeah. You're braver than you think.
King często krytykuje zmiany w adaptacjach swoich książek. Tutaj jednak wyraził aprobatę, nazywając dodany szczegół postaci rodzajem geniuszu. To tylko pokazuje, że historie stale ewoluują, często na lepsze.
Be who you want to be. Be proud.
Numer 5. Split rozgrywa się w uniwersum Niezniszczalnego. Split. Dla wielu Split był powrotem do formy scenarzysty i reżysera M. Nighta Shyamalana. Niektórzy podejrzewali, że to cicha kontynuacja Niezniszczalnego z 2000 roku.
I almost gave up hope. There were so many times I questioned myself. I killed all those people. But I found you.
Split to thriller psychologiczny. Fakt, że skupia się na zabójcy z dysocjacyjnym zaburzeniem tożsamości z jedną osobowością z nadludzkimi zdolnościami, zaintrygował widzów.
This is so cool. Ah, ha, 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 ha. They're gonna believe we exist now, right? They're gonna have to.
W tym samym czasie rozgorzały rozmowy o sequelu Niezniszczalnego, a fani zastanawiali się, czy Split nie jest właśnie tym sequelem. Sekret był dobrze strzeżony, a pojawienie się Bruce'a Willisa w roli Davida Dunna na końcu filmu pozostało niespodzianką.
This is like that crazy guy in the wheelchair that they put away 15 years ago. And they gave him a funny name, too. What was it?
Mr. Glass.
Numer 4. Oszukać przeznaczenie 5 to prequel. Oszukać przeznaczenie 5. Piątka w nazwie może oznaczać kontynuację wydarzeń z pierwszych czterech części. Przynajmniej producenci chcieli, byśmy tak właśnie myśleli.
We all gotta get off.
What are you talking about?
The bridge is gonna collapse.
What?
We're all gonna die.
Wydaje się, że to po prostu kolejna część w serii Oszukać przeznaczenie, ale ostatnia scena ujawnia, że film rozgrywa się w 2000 roku, a główni bohaterowie biorą udział w skazanym na zagładzie locie 180 z oryginału.
What's all that about?
I have no idea.
Zgrabny twist, a film o dziwo zebrał najwyższe noty z całej franczyzy. Jednak nic nie powstrzyma dociekliwych fanów. To stało się popularną teorią już wcześniej. Po obejrzeniu filmu i zauważeniu subtelnych wskazówek, takich jak nieaktualne rejestracje, fanatycy serii wiedzieli, co się święci.
No.
Numer 3. Lawrence Gordon został wspólnikiem. Piła.
He doesn't want us to cut through our chains. He wants us to cut through our feet.
W latach 2004-2010 co październik wychodziła nowa Piła. Jednak dopiero w Pile 3D padła odpowiedź na najbardziej nurtujące pytanie. Co się stało z doktorem Gordonem?
No! Oh my God! Lawrence! Oh, what are you doing?
Końcówka pierwszej Piły to jedno z najbardziej szokujących zakończeń w historii kina. Gordon amputuje sobie stopę i czołga się, by sprowadzić pomoc. Koncepcja, że się wykrwawił, wydawała się fanom niepasująca do całokształtu. Jego przetrwanie miało większy sens. Fakt, że potrzebował natychmiastowej pomocy medycznej oraz to, że łazienka nigdy nie zostaje odkryta, sprawiły, że fani uwierzyli, że pomogli mu porywacze. A ponieważ Jigsaw rekrutuje wiele ofiar, miało sens, że Gordon dołączy do ekipy.
Game over.
Numer 2. Jezus Chrystus był inżynierem. Prometeusz. Ujawnienie nie pojawia się w samym filmie i szczerze mówiąc, gdyby tak było, byłoby dziwnie. Ale zostało to potwierdzone przez Ridleya Scotta.
Can you imagine how disappointing it would be for you to hear the same thing from your creator?
I guess it's a good thing you can't be disappointed, huh?
W prequelu serii Obcy okazuje się, że ludzkość została zasadzona przez biologicznie podobną rasę pozaziemską, znaną jako inżynierowie. Około 2000 lat przed wydarzeniami z filmu inżynierowie próbowali wymazać ludzkość, ale nie udało im się nawet dotrzeć na Ziemię.
Long's it been dead?
2,000 years, give or take.
Fani teoretyzowali, że łączyło się to z czasami Chrystusa. Rzeczywiście, Scott później wyjaśnił, że próba ludobójstwa miała być odpowiedzią na ukrzyżowanie inżyniera wysłannika. Jednak później reżyser usunął ten detal, bo był nieco zbyt na wyrost.
It is New Year's Day, the year of our Lord, 2094. My name is Elizabeth Shaw, last survivor of the Prometheus, and I am still searching.
Lajkujcie i komentujcie nasze filmy, dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. Jack Torrance jest reinkarnowanym dozorcą. Lśnienie.
Here's Johnny.
Lśnienie to jeden z tych filmów, które wykraczają poza ramy jakiejkolwiek interpretacji, być może nawet jego twórcy. Ale dla dobra listy zdamy się na wypowiedzi reżysera Stanleya Kubricka z 1982 roku.
Words of wisdom, Lloyd. Words of wisdom.
Na status klasyka trzeba było jeszcze poczekać, ale zatwardziali kinomani szybko zaczęli analizy. Na podstawie zdjęcia zrobionego w Overlook w 1921 niektórzy uznali, że Jack Torrance jest reinkarnacją poprzedniego dozorcy.
I'm sorry to differ with you, sir. But you are the caretaker. You've always been the caretaker.
Inni uważali, że Jack został po prostu wchłonięty przez hotel, ale Kubrick był zwolennikiem teorii reinkarnacji. Jego zdanie ma oczywiście większą wagę niż reszty, ale nadal nas cieszy, że lśnienie można interpretować na nieskończenie wiele sposobów. Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.